Dzień dobry kochani, witajcie w czwartek. Mam cukierka w buzi, natomiast cały czas muszę nawilżać moje gardło i cały czas coś zażywam, bo no średnio mi przechodzi to gardło, tak więc najmocniej Was przepraszam. Byłam już w sklepie, mamy godzinę 11, wróciłam, nawet powiem Wam, że szybko się uporałam z tymi zakupami, ale nie będę Wam pokazywać, znowu kolejnego haulu nie będę robić, natomiast to, ile zapłaciłam dzisiaj. Co prawda wzięłam trochę rzeczy, bo wzięłam, tutaj mam taki długi paragon, natomiast zapłaciłam 510 zł. I co prawda wzięłam trochę takich rzeczy, które żebym miała w zapasie, jak na przykład. Dlatego, że stwierdziłam, że za tydzień nie pojadę do Lidla. Natomiast są niektóre rzeczy w Lidlu, które lubię i które są dużo tańsze od na przykład Oszołoma. Od Auchan. Ja mówię Oszołom, natomiast to, jeżeli tak mówię, to tyczy się Auchan. Więc tak, są takie rzeczy. No i na przykład zmywak kuchenny. Uważam, że te z Lidla są jedne z lepszych. I też są tutaj w miarę tanie, bo są po 2,49 i na długo one wystarczają. Co prawda ten zmywak kuchenny ja średnio raz na dzień wymieniam. I nie myję naczyń jako taką, wiecie, tym zmywakiem, natomiast zawsze coś tam przycieram. No i tak właśnie to wszystko wychodzi. Więc no tego zmywaka u mnie akurat, czy do oczyszczenia okularów ten zmywak mi służy, czy do wyczyszczenia w ogóle jakiejś takiej powierzchni, gdzie muszę tam zdrapać coś, no to to się świetnie sprawdza. Lubię też z Lidla worki na śmieci, natomiast ja biorę, jak wiecie, te 35-litrowe i 25. No i 35-litrowe były dzisiaj trzeci minus 75%, ale i tak jeden jakby ten worek kosztuje już 5 zł, 4,99. Natomiast no też wzięłam w zapasie, żebym dopiero jak coś, to za miesiąc musiała do tego Lidla jechać. No i wzięłam tutaj również z takich droższych rzeczy to oliwę z oliwek. Wzięłam właśnie dwie butelki tej oliwy. No oliwa była po 17,99, ale też był tam upust jakiś, bo wychodziła druga za 14 czy jakoś tak, więc wzięłam dwie. Z takich właśnie jeszcze większych rzeczy wzięłam kurczaka. Ja biorę właśnie tego kurczaka biesiadnego, ale widzę, że nie. Ja wzięłam kurczaka gospodarskiego, tak? Tak? Z gospody, czyli ten pod względem lepszego mięsa jest tylko bio, natomiast bio nie było, ja wzięłam ten właśnie drugi pod względem lepszości mięsa, bo uważam, że to jest taka dobra alternatywa, jeżeli nie mamy właśnie na rosół takich swojskich kurczaków od dziadków, to właśnie kupuję tego gospodarskiego kurczaka z Lidla. Chciałam perliczki kupić i jeżeli by były, to bym wzięła z 4 te perliczki, bo jednak nam ten rosół, może tak będzie lepiej, nie? Ten rosół jednak nam bardziej smakuje właśnie najbardziej z perliczki. Natomiast no nie było, nie wiem, czy jeszcze nie ma sezonu na tą perliczkę, jeżeli będzie, to muszę właśnie kupić sobie w zapasie. Myślę, że właśnie od września się będzie zaczynać, więc jak pojadę za jakieś 3 tygodnie do Lidla, to już powinny być te perliczki. Dawniej jeszcze właśnie w tym moim osiedlowym sklepie na wiosnę były perliczki i sobie tam kupowałam. Natomiast teraz już też właśnie nie ma tych perliczek. Co ja tu jeszcze mam? Ogórki kiszone wzięłam właśnie 2 paczki, żebym miała, bo ja biorę te harszczanickie bio, a one właśnie tylko w Lidlu są. I z takich najdroższych rzeczy to chyba tyle. Co tu jeszcze mam takiego, patrzę, ale nie, same takie pierdoły po 5, 7 zł. Dobra, tu jeszcze mam cytryny. Cytryny są po 9,51 za kilo, ja wzięłam kilo 80, wzięłam 10 cytryn, no i wyszło mi 18 zł. I tutaj mam jeszcze łososia pacyficznego na obiad i za 20 zł jest ten łosoś. Dwa ręczniki papierowe, te większe takie, i tu mam za 19 zł dwa. Więc to by było tyle z takich droższych rzeczy. Natomiast takie pierdołki, no to filet z piersi kurczaka jeszcze wzięłam, ten eko, po 32 zł za kilo on był i ja wzięłam tutaj, miałam pół kilo, więc wyszło mnie 17 zł. Dobra. I jeszcze z takich fajnych rzeczy wzięłam Mikołajowi taką tablicę do nauki alfabetu. Ja wiem, że on jest jeszcze pewnie za mały na to, bo dopiero ma skończył 2 lata. Więc jeszcze jako tako nie będzie tego kojarzył, ale zauważyłam, że on bardzo dużo teraz zapamiętuje, więc tak uznałam, że to jest najwyższy czas, żeby mu pokazywać, żeby się obył z tymi literkami. Tutaj jest fajne to, że tutaj się dopasowywuje, o właśnie to tak działa, że jakby dopasowywuje się daną literkę do danego okienka, tak? Dobrze mówię? No, takie puzzle wtykowe, no, <laughs> wtyka się do danego okienka właśnie tą literkę, więc on już też powtarza, myślę, że będzie fajną zabawą. I co jeszcze, jak ostatnio właśnie we wtorek mówiłam Wam, że czekam na jedną paczkę, to właśnie było też rzeczy dla Mikołaja. I Kupiłam mu dwie książki. Jedna to jest Uczuciometr inspektora Krokodyla, a druga to jest Wielka Księga Supermocy. I tutaj są książki, które jakby to są książki, które edukują emocjonalnie dziecko. Czyli uczą uczuć, uczą wyrażania uczuć i uczą tego, że to, co czujemy, to nie jest coś złego, że warto jakby mówić wprost o tym, że nie wiem, jestem zły, daj mi na chwilę spokój, albo jestem szczęśliwy, żeby on potrafił wyrażać, żeby moje dziecko, Mikołaj, potrafił wyrażać swoje uczucia. I pewnie większości z Was wydaje się to naturalne, że jakby każdy się uczy o uczuciach i albo mówimy je, albo po prostu zwalczamy to w sobie, te dane uczucie. I mówiłam o tym, że właśnie te książki, tak mam nadzieję, że pomogą Mikołajowi nauczyć się wyrażania danego uczucia. I tutaj mamy akurat w tej książce Uczuciometr inspektora Krokodyla. Mamy tutaj 10 uczuć, ale to są takie, wiecie, podstawowe uczucia. Co prawda ta książka jest dla dzieci od 3 chyba lat. Natomiast wydaje mi się, że jak będę mu czytać, on dużo rozumie, więc coś tam będzie ogarniał. Tak mi się wydaje. No i tutaj mamy radość, smutek, złość, strach, zazdrość, zawiść, zaskoczenie, wstyd, wstręt, miłość. Wydaje mi się, że to są takie podstawowe uczucia. To są uczucia, które jakby dziecko powinno znać, no i nie powinno się ich wstydzić, tak? Bo każdy odczuwa jakieś tam uczucia i powinniśmy potrafić je okazywać, nie tłamsić tego w sobie, tylko po prostu powiedzieć wprost, że nie wiem, jestem smutny, zły jestem na dany moment, jestem szczęśliwy. Tak mi się wydaje. Dlatego, że w dzisiejszych czasach mam wrażenie, że trzeba uświadamiać dziecko. Ruszam Wam tu kamerą, ale mam nadzieję, że Wam tutaj nie przeszkadza. Mam wrażenie, że w dzisiejszych czasach trzeba uświadamiać dziecko od samego początku, bo no, żyjemy w takich czasach, że prędzej czy później ono się dowie o takich dobrych i złych rzeczach. Tak naprawdę o złych się szybciej dowie, niż nam się wydaje. Więc trzeba uświadamiać i to tylko nie chodzi tutaj o uczucia, natomiast no, o wszystkich, o zagrożeniach trzeba dziecko uświadamiać i tłumaczyć mu, że żeby podjął właściwą decyzję, żeby poprowadzić go pod właściwą decyzję, żeby on mógł podjąć właściwą decyzję. A my jako rodzice wydaje mi się, że jesteśmy odpowiedzialni za to, żeby przekazać mu albo pokazać mu na przykład parę dróg, do których może podążyć, żeby sobie mógł wybrać, czy to jest właśnie ta odpowiednia droga do danego zagrożenia, czy do danej sytuacji, tak. A w ogóle tak a propos książek, to I a propos tego wszystkiego tutaj, co odkrywam, też pewnie zauważyliście, że ja takich różnych dużo rzeczy, książek czytam na temat granic, na temat tego, jaka pewność siebie powinna być, na temat tego, jak człowiek powinien się zastanawiać nad życiem i w ogóle. I ja jestem osobą, która pochodzi z wioski, gdzie jakby, no wiadomo, większość osób się zna na wiosce i to jest takie społeczeństwo, że jeżeli ktoś coś robi inaczej, no to jesteś gorszy, dziwny i w ogóle. Tam większość społeczeństwa w danej wiosce, nie mówię tylko o konkretnie mojej czy o konkretnie jakiejkolwiek, natomiast wydaje mi się, że na każdej wiosce tak jest, że jak jest mniejsze społeczeństwo, mniejsza grupa osób, no to po prostu każdy się zna. I bardzo często ludzi pochopnie oceniamy. I na przykład, co chcę powiedzieć, że na takich wioskach bardzo szybko ludzie, głównie tacy starsi, podejmują decyzje takie, a ty to jesteś taki, siaki, owaki, a nie jakby nie patrzą na to, że to jest dla ciebie na przykład dobre czy złe. Wydaje mi się, że jak teraz, no teraz jestem już w mieście 4 lata i powiem Wam, że trochę przesiąknęłam już tym miastem i 4 lata temu ja, a teraz to jest w ogóle zupełnie inna osoba. I ja myślę, że tutaj dużo osób, kto mnie zna, no to jestem dla nich dziwna i no właśnie, więc ja przesiąknęłam trochę tym miastem. I takie mam wrażenie, że no miasto, nie wiem, czy takie mam wrażenie, czy tak jest. Natomiast miasto wydaje mi się, że do czegoś zobowiązuje. Zobowiązuje do tego, żebyśmy szli do przodu, żebyśmy trochę szli z czasem. Mam wrażenie właśnie, że w mieście dużo więcej osób jest uświadomionych czegoś. A na wsi to jest taka zamknięta grupa, która no nie chce wyjść poza obrąb czegoś, no i nie chce być uświadomiona, bo im jest w czymś dobrze, więc jakby nie chce zmieniać swojego życia. Natomiast w mieście wydaje mi się, że bardziej ludzie potrafią przewartościować się do innego życia albo do danej sytuacji, tak? No i ja czytam te książki dlatego właśnie, że trochę przesiąknęłam tym miastem i chcę być jakby do przodu, no i chcę iść z duchem czasu. Natomiast trochę też jak urodziłam Mikołaja, to moje postrzeganie w ogóle zmieniło się o 180 stopni. W ogóle nigdy nie myślałam, że będę myśleć i rozkminiać dane rzeczy pod względem dziecka. Natomiast no, jak urodziłam Mikołaja, no to wiadomo, dziecko jest dla nas najważniejsze i chcemy dla niego jak najlepiej. Trochę książek tam poczytałam i trochę też jakby zaczęłam zastanawiać się nad tym, Jak chcę widzieć siebie jako na przykład, nie wiem, już osoba, gdzie Mikołaj będzie miał dzieci swoje, będzie miał, nie wiem, rodzinę, czy tam nie będzie chciał rodziny, czy coś, po prostu jak będzie już starszy, to zaczęłam się zastanawiać, jak chcę, żebym ja jako matka była postrzegana u takiego dziecka. No i doszłam do wniosku, że no muszę iść z duchem czasu, żeby właśnie kiedyś usłyszeć od dziecka, że nie wiem, no najprostsze słowa, ale po prostu usłyszeć, że włożyłaś w to wysiłek i dziękuję Ci za to i no i wiecie, i że po prostu takie zwykłe rzeczy, a nie, że jestem taką matką, która ma wszystko w 4 literach. Skończyłeś 18 lat, no to sobie radź. Natomiast no taki sobie cel obrałam, że chcę w ogóle się zmienić, chcę podążać z duchem czasu. To jest takie moje dzisiejsze rozkminy na temat właśnie książek. Zaczęło się od uczuć, tak naprawdę, ale te wszystkie książki, które czytam, no to tak naprawdę one trochę mnie budują, trochę budują moją pewność siebie, trochę jakby uczą też dużo rzeczy. No i w ogóle jakby wydaje mi się, że moje pokolenie jest trochę inaczej wychowane, przynajmniej na wsi, od tego, jak się teraz wychowuje dzieci, aczkolwiek no, dużo osób widzę właśnie, że na wsi to dalej jakby ciągną tą tradycję, to co tam, wiecie, nasi rodzice nas uczyli. Natomiast tak uważam, że ja jeżeli mam możliwości i chcę się rozwijać i chcę jakby podążyć z czasem, to powinnam to zrobić, tak? Nie wiem, czy jeszcze coś dzisiaj Wam nagram, takie, nie wiem, takie dzisiejsze rozkminy moje. Ale nie wiem, czy jeszcze właśnie dzisiaj coś nagram. Jeżeli nie, no to to wszystko. Dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną w czwartek. No i życzę Wam miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnym filmie.